Na każdej ulicy uczucie absurdu może zaskoczyć człowieka nagle, jak trafnie zauważył Albert Camus, bez wyraźnego powodu. W każdej chwili możemy znaleźć się pogrążeni w głębokich pytaniach. To właśnie wtedy zasłona rzeczywistości się rozdziera, przekształcając nawet najbardziej zwyczajne w coś niewytłumaczalnego i niepokojącego. Drzewo, krzesło, stan świata, działania innych, nasze własne wybory, nasza praca, nasz cel życia, nasza skończoność. Wszystko może zostać poddane w wątpliwość. Czym są, dlaczego tam są. Dla niektórych ta świadomość wykracza poza przelotny przebłysk. Staje się stałą soczewką, przez którą postrzegają życie. To nieuniknione. Kto zanurza się w tej refleksji z szczerością i rygorem, ten w końcu uznaje, jak mroczna jest prawdziwa natura istnienia. Odkryciu towarzyszy pewność, że świat i nasza wędrówka w nim wydają się dziś pozbawione sensu, kierunku czy konkretnych odpowiedzi. Ta świadomość przychodzi z niepokojącą łatwością, zwłaszcza gdy lawina informacji odsłania chaos i sprzeczności, które nas otaczają. Problem w tym, że takie zrozumienie może rodzić mroczną wizję rzeczywistości, uczucie pustki, bezradności i izolacji. Dawniej szukaliśmy w religiach i mitach ukojenia dla tego egzystencjalnego niepokoju. Idea miłosiernego Boga, boskiego planu czy życia pozagrobowego dawała porządek, pocieszenie i uzasadnienie. Lecz we współczesnym świecie, począwszy od XX wieku, te filary zaczęły się kruszyć. Przemiany społeczne i kulturowe sprawiły, że współczesny człowiek patrzy z rosnącą nieufnością na narracje, które kiedyś przyjmował bez wahania. Ta degeneracja postępuje nieubłaganie po dziś dzień. Gdy ludzkość rozwija się, przyjmując nowe metody narracyjne i ideologiczne w poszukiwaniu zrozumienia kosmosu i naszego w nim miejsca, nauka, technologia i rozumowanie logiczne stały się i wciąż się stają coraz bardziej scentralizowanymi dziedzinami we współczesnym społeczeństwie. Jednak mimo racjonalności, szybkości i potencjału tych obszarów, wielu z nas czuje się bardziej zagubionych, zaniepokojonych i oddalonych od istnienia niż kiedykolwiek. We współczesnym świecie rzeczywistość zdaje się przybierać nowe odcienie każdego dnia, gdy sprzeczne idee, odkrycia i interpretacje zyskują i tracą na ważności, utrudniając wszelkie próby uchwycenia czy nawet przywiązania do matematycznie sformułowanych prawd. Wobec tego być może złożoność i sens ludzkiego doświadczenia nie mogą zostać zredukowane do żadnej uniwersalnej struktury racjonalnej, a może jednak mogą, po prostu jeszcze nie znaleźliśmy właściwego podejścia. Tak czy inaczej, gdy znajdujemy się na etapie, w którym ani wiara, ani rozum nie potrafią nadać znaczenia naszej egzystencji, wciąż desperacko poszukujemy odpowiedzi. Aby zmierzyć się z tym fundamentalnym dylematem, poszukiwaniem celu w życiu, które wydaje się go pozbawione, zwrócimy naszą uwagę na XX-wiecznego francusko-algierskiego pisarza i filozofa Alberta Camusa, związanego z ruchem egzystencjalistycznym, nurtem filozoficznym, który od swych początków postulował brak wewnętrznego sensu istnienia. Camus wyróżniał się swoim unikalnym podejściem. Jego najistotniejszym wkładem była obrona tezy, że nasz związek z wszechświatem jest z natury absurdalny. To, co czyni perspektywę Camusa tak wyjątkową i wartościową, to jednak sposób, w jaki zmierzył się z tą koncepcją i w pewnym sensie przekroczył ją. Aby zrozumieć jego pojęcie absurdu, szczególnie pomocna okazuje się następująca analogia. Jeśli będę świadkiem człowieka uzbrojonego jedynie w miecz, rzucającego się na pluton karabinów maszynowych, uznam jego czyn za nierozsądny. Jednakże taki osąd wynika wyłącznie z dysproporcji między jego ambicją a scenariuszem, który go czeka, z oczywistej przepaści między jego indywidualnymi możliwościami a zorganizowaną potęgą militarną, od najbardziej podstawowej po najbardziej wyrafinowaną. Natężenie absurdu będzie wprost proporcjonalne do przepaści między tymi dwoma biegunami mojej analizy. Absurd jest w swej istocie zerwaniem. Nie tkwi w żadnym z elementów z osobna, wyłania się z ich zderzenia. Innymi słowy, ani człowiek, ani kosmos nie są same w sobie absurdalne. Absurdalna jest więź między nimi. Jako ludzie nosimy w sobie wrodzone pragnienie sensu, logiki i harmonii. Jednak współistniejemy z wszechświatem, który wydaje się pozbawiony tych cech. O ile wiemy, kosmos to czysta obojętność. Tym samym nasze pragnienia i oczekiwania wobec wszechświata radykalnie kłócą się z tym, co faktycznie znajdujemy. W tym konflikcie odsłania się desperacja i absurdalność ludzkiej kondycji. Wychodząc z tej zasady, nie ma żadnego większego znaczenia, które nas przekracza. Jesteśmy niezdolni do wyciągnięcia utopijnego porządku z tego wszechświata, ani nie mamy dostępu do ostatecznego celu czy absolutnej prawdy, która nadałaby nam pełnię i ukojenie. Jednakże nawet wobec uświadomienia sobie naszej kosmicznej nieistotności czy niemożności odczytania prawdziwego sensu, Camus odrzuca beznadziejny nihilizm, który wydawałby się logiczną konkluzją, proponując zamiast tego, byśmy objęli absurd istnienia jako drogę do pełnych i znaczących doświadczeń. Dla Camusa rozpoznanie i zaakceptowanie absurdu życia to jedyny sposób, by go przekroczyć. Możemy prowadzić osobliwe, absurdalne istnienie w kosmosie, który nas ignoruje, ale zamiast popadać w przygnębienie, lęk lub, co gorsza, samobójstwo, naszym zadaniem jest objąć absurd życia, uczynić go swoim i przekroczyć go. W swoim przenikliwym eseju Mit Syzyfa Camus odwołuje się do słynnej greckiej legendy o Syzyfie jako do przejmującej metafory i nauki o tym, jak stawić czoła bezcelowej pustce egzystencji. Za to, że ośmielił się oszukać bogów, król Syzyf został skazany na karę polegającą na wtaczaniu ogromnego głazu pod górę. Jednakże, ilekroć dotrze na szczyt, głaz stacza się z powrotem, zmuszając go do ponownego rozpoczęcia zadania. Bez wytchnienia przez całą wieczność. Bez żadnego uzasadnienia poza samym czynem, Syzyf uparcie toczy kamień na szczyt, tylko po to, by bezustannie obserwować jego upadek. W tej alegorii Camus przeprowadza paralelę między wyczerpującym i daremnym losem Syzyfa a kondycją ludzką. Mimo to nawet w tej analogii Camus stwierdza, trzeba sobie wyobrazić Syzyfa szczęśliwym. Dzięki tej refleksji Camus proponuje perspektywę pełną nadziei, choć trzeźwą. Nawet w monotonnej, powtarzalnej i pozornie bezcelowej rutynie naszego codziennego życia można i trzeba odkryć sens i radość. Dla Camusa istnieje wiele potężnych powodów, by trwać wobec potencjalnego absurdu wtaczania kamienia pod górę i w dół po wieczność. Wszystko, co współistnieje z kamieniem, często pomijane na rzecz samego zadania, jak ciepło słońca, szelest drzew, dotyk wiatru, więzi przyjaźni, relacje rodzinne, ekspresja artystyczna, samopoznanie i cokolwiek innego, co wzbudza w nas zachwyt i ciekawość, stanowi dla Camusa powody, by iść naprzód. Wszystko, co jest i wszystko, co powinno być. Co więcej, to właśnie w absurdzie istnienia te rzeczy zyskują moc fascynowania i zaskoczenia. Naszym zadaniem jest to dostrzec i czerpać sens z tych doświadczeń. W przeciwieństwie do czegokolwiek innego w kosmosie mamy dar świadomej obserwacji, racjonalnej refleksji i działania w życiu, kierowani tymi unikalnymi zdolnościami. Niezwłocznie pytamy o dlaczego. Gorliwie poszukujemy odpowiedzi. Stajemy się coraz bardziej biegli w tych poszukiwaniach. Jednak każda odpowiedź, jak kamień w micie o Syzyfie, w końcu stacza się z powrotem u podnóża góry, zmuszając nas do zaczynania od nowa. Ta wieczna niemożność zaspokojenia naszego pragnienia absolutnego sensu i prawdy często rzuca nas w refleksję nad pozorną bezsensownością i pustką wszystkiego. Jednakże Camus rozumiał, że nawet w sercu absurdu możemy odnaleźć równowagę i żyć z zadowoleniem. Akceptując absurd jako nieodłączną część kondycji ludzkiej, dostrzegamy, że istotne nie jest jego wyeliminowanie ani odkrycie najwyższej prawdy, lecz pozostanie czujnym i docenianie tego, co w środku chaosu pozwala nam szukać, znajdować i kształtować to, co fascynujące i głęboko znaczące. Camus proponował dalej, że uznając nasz własny absurd, jesteśmy w stanie przyjmować i wymieniać bardziej autentyczne wartości z tymi wokół nas, bo rozumiemy, że wszyscy jesteśmy towarzyszami podróży w tej zagadkowej egzystencji. Dla Camus wytrwanie w życiu i przekształcenie jego absurdu w narzędzie cnoty, odkrycia, sztuki i wyjątkowego doświadczenia może stanowić najszlachetniejsze i najgodniejsze osiągnięcie człowieka. Cytując dylemat Syzyfa, Camus stwierdza, sam wysiłek wspinaczki na szczyty wystarczy, by wypełnić serce człowieka.